Dzisiejsze uroczyste podpisanie memorandum o współpracy e, związane z rozbudową firmy M A N e, to bardzo ważny dzień nie tylko dla Niepołomic, ale również dla regionu i dla całej Małopolski. Kiedy M A N zdecydował się wybudować e, fabrykę w Niepołomicach, wówczas bardzo napędziło to rozwój niepołomickiej strefy przemysłowej. To, co się wydarzyło dzisiaj, mam nadzieję, że znowu spowoduje kolejny krok do rozwoju strefy i przemysłu całych, całych Niepołomic.
Przede wszystkim jest niezwykle ważna dla rozwoju gospodarczego Małopolski, dlatego że to właśnie ten region chcemy promować jako region, który jest otwarty dla nowoczesnego przemysłu, dla przemysłu technologicznego.
Polska Strefa Inwestycji to jest znakomite przedsięwzięcie, znakomity pomysł realizowany już od dwóch lat i na przykładzie Krakowskiego Parku Technologicznego, ale także innych stref inwestycyjnych w, w Polsce widać, że zdecydowanie zwiększa to zainteresowanie zarówno krajowego, jak i zagranicznego kapitału do inwestowania w naszym kraju.
Rozbudujemy ten zakład w Niepołomicach i mocy produkcyjne teraz będzie trzy razy więcej chyba nawet, co to, co mieliśmy. To jest ważna część naszej strategii.
Zawsze zapraszamy do Krakowskiego Parku Technologicznego inwestorów tak wielkich jak M A N, polskich, zagranicznych, również polskie małe firmy. Każdego obsłużymy z ogromną przyjemnością.
Oczywiście to są miejsca pracy, to są nakłady, nakłady inwestycyjne. Mamy także nadzieję również na kolejne inwestycje, chociażby związane z obszarem R and D. Cieszymy się z teraźniejszości, stawiamy na przyszłość. Non-stop future.